Fertygacja jest dość oryginalnym sposobem podawania nawozów. Nie różni się właściwie od tradycyjnych sposobów podawania nawozów. To można było tak powiedzieć przekornie, przecież podajemy nawóz, no ale ta różnica, to mówię przekora, ta różnica jest jednak duża, bo nawóz podajemy z wodą i podajemy tylko tam, gdzie ta woda dociera, w zależności od rodzaju systemu nawodnieniowego. Czy to będzie nawodnienie kroplowe, czy to będzie mini zraszanie, nawóz rozprowadzany jest z nawozem. Czy fertygację powinniśmy stosować? Nieraz może być to konieczność. Na przykład przy przedłużającej się suszy podajemy często wodę, następuje pobranie składników mineralnych z gleby, dodatkowo rozcieńczenie, ponieważ duże ilości wody podawane są do gleby i okazuje się, że tam, gdzie jest aktywny system korzeniowy, tam właśnie brak składników, które rośliny powinny pobierać. Więc jedynym sposobem, żeby uzupełnić w te same miejsca, skąd zostały pobrane składniki, jedynym sposobem jest właśnie fertygacja. Inny problem to jest duża ilość opadów. Kiedy stosujemy nawożenie posypowe i wystąpi ulewa i zmyje nam nawozy albo w głąb profilu glebowego, albo wręcz do rowu, to rośliny i tak z tych nawozów nie mogą skorzystać. Kiedy uruchomimy ciągnik, przyczepimy dozownik nawozów i pojedziemy do tak zalanego sadu, no to jest, wydaje się całkowicie głupie, ale po odprowadzeniu wody wystarczy uruchomić system nawodnieniowy i podać nawóz o większym stężeniu niż normalnie, w niedużej ilości, mówimy tu o kilogramie azotu, 2 kilogramach i mamy od razu składnik gotowy do pobrania w pobliżu systemu korzeniowego. Już po prostu przeciwdziałamy nadmiernemu rozcieńczeniu składnika. Fertygacja jest technologią, która może stwarzać problemy związane z nie tylko obliczeniem dawki nawożenia, ustaleniem harmonogramu, ale także dobraniem dozownika. Zastanawiając się nad tym, jak można sadownikom w tym pomóc, doszliśmy do wniosku, że narzędziem bardzo dobrym do tego rodzaju szkoleń jest internet. Ogrodnik może skorzystać z naszych kalkulatorów poświęconych nawadnianiu, ale także dedykowanych dla fertygacji, które umieściliśmy na stronie Instytutu Ogrodnictwa pod adresem www.nawadnianieinhort.pl. Są to kalkulatory, w których ogrodnik może ustalić sobie harmonogram nawożenia, może ustalić stężenie w beczce w zależności od rodzaju dozownika, Ustalić dawki nawożeniowe. Te kalkulatory są pomocne nie tylko dla sadownika, ale także dla doradcy, ponieważ wszelkiego rodzaju informacje, które tam uzyskujemy, można zapisać i mailem przesłać, powiedzmy, odbiorcy. Czyli może wykonać to doradca, który wprowadzi odpowiednie dane, a ogrodnik otrzyma gotowe rozwiązanie stosowania fertygacji. Kalkulatory są kalkulatorami na stronie Instytutu Ogrodnictwa, są w otwartym internecie, nie płacimy za nie, nawet w tej chwili nie trzeba się logować. Nie wiem, czy z chęci poznania naszych potencjalnych albo rzeczywistych klientów tej wiedzy będziemy, może zrobimy logowanie, ale na pewno nie przewidujemy w ogóle żadnych opłat, ponieważ zadanie tych kalkulatorów jest podniesienie wiedzy ogrodnika i ułatwienie mu wyznaczenia dawek nawodnieniowych i nawożeniowych i harmonogramu podawania nawozów.